Takie niespokojne fryzury, jak ja to mówię, nie muszą one być takie bardzo wygładzone, żeby te fryzury miały tą lekkość taką, cieniowane lekkość i wtedy odwracamy uwagę od jakiegoś problemu. Wtedy tworzy się fajna osobowość poprzez właśnie noszenie takiej luźnej, fajnej fryzury. Takie ciężkie, tapirowane, duże, stabilne, zlakierowane. Fajną mamy teraz modę, ponieważ teraz jest ta lekkość, naturalność, kolory ziemi, kolory naturalne, kolory blondu, takie rozświetlone od słońca i właśnie ta naturalność. Nie ma już takich na szczęście ciężkich, tapirowanych fryzur. Także w tej chwili myślę, że no rzadko, chyba że jakaś osoba w średnim wieku, nie wiem, spowoduje, nie wiem, zrobienie jakiejś trwałej plus jeszcze jakąś zbuduje jakąś zbyt olbrzymią tą fryzurę, to powoduje, że jednak jest to sztuczne, prawda? Także myślę, że jak najbardziej naturalne. Odmładzają wycieniowane, lekkie, takie luźne. Myślę, że stosownie do tego, jaki jest wiek. Ja jeśli mówimy o młodych dziewczynach, no to młodość jest tak piękna, że w każdej fryzurze może być naprawdę fajnie się czuć. Natomiast jeśli ktoś chciałby rzeczywiście zmienić się, to zawsze mówię, że krótsze włosy odmładzają. Może niekoniecznie krótkie, ale krótsze, wycieniowane, lżejsze, takie, które pozwalają, że jest większa objętość tych włosów i wycieniowane są, luźne, takie w takim chaosie.